Cześć, w dzisiejszym materiale chciałem Ci pokazać taką oto latarkę taktyczną L T zero zero dwa. Więc jeżeli jesteś osobą, która szuka latarki, koniecznie pozostań do końca. Ja nazywam się Piotrek, zaczynajmy! Latarka ta wbudowaną ma diodę L dwa o zwiększonej jasności. Posiada również trzy tryby świecenia. Pierwszy tryb sto procent mocy, drugi tryb pięćdziesiąt procent mocy, trzeci tryb to tryb stroboskopowy, migające światło z daną częstotliwością. Za trzecim kliknięciem po prostu wyłączamy latarkę. Latarka ma również opcję zoomowania, czyli zwężania strumienia światła. Włączamy taką latareczkę, odsuwamy głowicę od diody latarki, dzięki czemu snop naszego światła jest węższy i zasięg jej jest analogicznie dłuższy od szerokiego trybu świecenia. W zestawie również posiada akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o pojemności tysiąc siedemset miliamperogodzin. Ten akumulator będziemy mogli naładować wprost z latarki, gdyż mamy tutaj wejście micro U S B oraz kabel ładujący. Wystarczy podłączyć taki kabel do latarki, następnie do zasilania, do powerbanka, laptopa lub zwykłej ładowarki do telefonu, aby naładować akumulator w tej latarce. Po podłączeniu kabla micro U S B do latarki oraz ładowarki lub innego źródła zasilania zacznie migać czerwona dioda, która będzie nas informowała o tym, że akumulator jest w trybie ładowania. Latarka ta w zestawie ma również smycz, dzięki której możemy założyć ją sobie do latarki, na rękę i mamy pewność, że nam z dłoni nie wypadnie. Akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o mocy tysiąc siedemset miliamperogodzin. Latarka ta wykonana jest z bardzo solidnego stopu aluminium, a system o-ringów zabezpiecza ją przed zachlapaniem i deszczem. W naszym zestawie otrzymasz latarkę, akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt o mocy tysiąc siedemset miliamperogodzin, smycz na rękę oraz kabel do ładowania akumulatora.